No jeżeli nikt z nauczycieli nie będzie to oglądał, no to raczej całą czwartą klasę tak przyszedłem.
Prędzej, prędzej bym od kolegi spisał w sumie niż z czatu G P T.
Nie, młodzież nie zna nawet tabliczki mnożenia, jak nie, jak sobie w telefonie nie spojrzy.
Może zawładnąć światem i na pewno zawładnie.
Wydaje mi się, że są zacofani.
Nauczyciele są zacofani.
Tak.
Bo to się podszyli pod, z rodziny pod kuzynkę i ja w to uwierzyłam i już prawie, że...
Cześć widzowie, czy sztuczna inteligencja to przyszłość? Czy świat nabiera takiego rozpędu, że chat G P T zastąpi człowieka? Czy ludzie się tego obawiają? Chodźmy sprawdzić to w dzisiejszej sondzie. Pytamy dzisiaj, jak często korzystacie z czatu G P T?
Czatu G P T? No może raz w miesiąc.
Raz w miesiącu i do, do czego go potrzebujecie?
No jak egzamin.
Egzamin?
No.
Ja nie używam czatu G P T, ponieważ nie wierzę w stu procentach, jeszcze nie jest w stu procentach sprawdzony.
W ogóle, w ogóle w internecie nie, nie, w ogóle się nie tego.
Nie, nie korzysta pan z internetu.
Tylko w szczególności jak mi coś potrzeba jest zamówić albo coś kupić.
Jak często korzystasz z czatu G P T?
Jak trzeba na polski napisać coś, to skorzystam.
Mhm. Kiedy ostatni raz korzystałeś?
Z trzy tygodnie temu?
No jeżeli nikt z nauczycieli nie będzie to oglądał, no to raczej całą czwartą klasę tak przyszedłem.
Tak?
Tak.
Tak, ja tutaj po-, po-, popieram kolegę, w szczególności wypracowania z angielskiego często był używany.
Z polskiego też się zdarzało właśnie, nie? Z polskiego.
Bardzo często.
Ba- bardzo często. Do czego go wykorzystujecie? Na, jako, na jaki przedmiot najczęściej?
Język polski.
E, praktycznie codziennie.
Codziennie?
Używam tej aplikacji na co dzień.
Okej, i jakie najczęściej komendy wpisujesz? C-, stricte do lekcji, do szkoły ci to jest potrzebne, czy do celów prywatnych też?
E, stricte do szkoły myślę.
No, raczej szkoła, raczej szkoła.
ChatGPT e, na przykład, e, żeby się uczyć trochę więcej. Na przykład jak się uczyłem trochę programować, e, to wpisywałem, jak stworzyć e, jakiś dany program i on mi bardzo ułatwiał i pisał.
Ani razu jeszcze nie korzystałem. Nie czuję potrzeby, jakby nie rozważałem nawet tej opcji szczerze nigdy. Prędzej, prędzej bym od kolegi spisał w sumie niż z czatu G P T.
Nie.
Nie,
Nie, wcale nie.
No nie, nie korzystam.
Nie. Nie korzystasz z czatu G P T?
Nie. No to raz mi się zdarzyło napisać rozprawkę na polski.
Tylko raz?
No, tylko raz. No bo pomylił totalnie głównych bohaterów lektur.
Ale faktycznie, gdy on stwarza wam tę notatkę albo tą rozprawkę, no to ona jest taka, że idealnie kopiuj wklej się nadaje do, do przedstawienia, czy musicie ją jeszcze redagować?
Raczej trzeba samemu, bo tak wszystko to no niepewne raczej.
Ale młodzi teraz wpisują, napisz mi rozprawkę na dwieście pięćdziesiąt słów na temat taki i taki i ta chatgpt robi to w trzy sekundy.
Ale Nie myśli taki człowiek so, swoim rozumem, tylko wszystko mu gotowe dawają. No.
To co, st-, staniemy się analfabetami przez internet? Szeroko pojęty?
Teraz nie, nie, młodzież nie zna nawet tabliczki mnożenia, jak nie, jak sobie w telefonie nie spojrzy.
Dzieci niedługo to tylko będą w świecie wirtualnym. Nie ma dzieci teraz tak jak kiedyś na podwórkach, na tym się bawiło. Teraz każdy jest w komputerze, w telefonie i to jest taka o.
Czy s-, słyszała Pani coś kiedyś o stu-, sztucznej inteligencji?
No oczywiście, w telewizji słyszymy.
I jakie ma pani na temat tego zdanie? Korzystała może pani kiedyś, włączała?
Nie, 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 nie korzystałam.
A myśli pani, myśli pani, że takie coś może zawładnąć światem?
Może zawładnąć światem i na pewno zawładnie.
Jedni mówią tak, a drudzy mówią tak. No,
A jak pani się wydaje?
No na pewno nie jest to niebezpieczeństwo.
Mhm. Roboty zastąpią ludzi?
Nie chciałabym, żeby tak było, ale czy myślę, że, że zawładnie światem? No raczej bym... nie.
Jeszcze nie.
Ja myślę, że nie. Jeszcze na pewno nie.
No ale może nie za pani życia, ale ogólnie w dłuższej perspektywie.
Ale ja mam zamiar jeszcze trochę pożyć.
No ale no, no właśnie nie wiadomo.
W ogólnej perspektywie, czy zawładną światem?
mhm.
Pewnie będą próbowały, ale czy to się tak zdarzy, trudno mi powiedzieć.
mhm.
Ja wiem, no gorzej będzie jak sztuczna inteligencja, a ludzie nie będą mieć pracy później, bo to też tak może być.
Przyszłość, przyszłość. Zagłady żadnej nie będzie.
Nie będzie, nie obawia się pan tego.
Absolutnie.
Uważasz, że to jest przyszłość czy zagłada?
Zależy w jakiej dziedzinie. No w szkolnictwie to tak trochę średnio, no bo ten, no, można pracę pisze i on nie do końca dobrze pisze i potem można się tych nawyków nauczyć, ale na przykład, nie wiem, jak w sądzie sędziowie muszą pisać uzasadnienia, to by mógł pisać za nich i to by oszczędziliby dużo czasu, potem muszą siedzieć po nocach i pisać.
Czyli generalnie uważacie, że to raczej zagrożenie, czy, czy duża pomoc w przyszłości?
Zależy, jak z tego korzystamy tak właściwie. Jest to...
W jaką stronę to pójdzie też, ale raczej udogodnienie.
Wszystko, wszystko z głową tak naprawdę.
To oczywiście jak prawie wszystko ma, może być i zagrożeniem, i czymś dobrym. To zależy, jakie będą regulacje, jakie będą narzędzia ścigania też ewentualnie za takie rzeczy.
Chciałybyście mieć lekcję w szkole, jak na przykład poprawnie z tego korzystać, albo jak to korzystać, żeby to przynosiło lepsze efekty?
Jak najbardziej, jest to bardzo przydatne.
Tak jak uważam, że powinno być to poruszane, to nie wiem, czy konieczny jest cały przedmiot nowy.
No ja ogólnie myślę, że w przyszłości powinna być taka lekcja jak e, ogólnie o czacie G P T, na przykład obok informatyki, albo żeby na przykład na informatyce była jedna dodatkowa godzina informatyki i e, wtedy opowiadać o tym czacie G P T, ponieważ to jest bardzo przyszłościowe.
mhm.
Jakieś w przyszłości pewnie potencjalnie mogą być jakieś takie przedmioty, ale myślę, że to szybko nie nastąpi. Jednak trochę, jednak trochę czasu, zanim takie, takie potencjalne reformy nastaną, to jeszcze trochę, jeszcze trochę czasu jednak, nie?
A nauczyciele mówili coś na przykład, że korzystajcie albo nie korzystajcie, mówili wam o zagrożeniach, benefitach z tego?
Chyba nie.
Nie, nie, chyba, Ten temat w ogóle nie był poruszany przez całą naszą edukację.
chyba nie.
No wiedzą niektórzy, niektórzy mówią, że dobrze, że używamy, że warto się przyznać też, że czasami coś mądrego można znaleźć, no i...
Nie no, nie mówią nic.
Nic, nic kompletnie.
No, nic.
Nie wspominają o czacie G P T. To, co, co to za, są zacofani, czy po prostu się boją tego, że, że wszyscy będą z tego korzystać i nie będą mieli co sprawdzać?
Wydaje mi się, że są zacofani.
Nauczyciele są zacofani.
Tak.
Że...
Czy rząd powinien stworzyć jakieś nowe regulacje w tej sferze cyberbezpieczeństwa?
Na pewno tak. Na pewno powinny być regulacje.
Tak, myślę, że tak. No, bo to, to w kierunku wojskowości pan idzie. Jak trwa wojna na Ukrainie, widzi pan, w tym kierunku.
no Tak, ataki hakerskie są już potrojone z, z perspektywy tego.
Oczywiście.
Zachód już wprowadza. Już się nad tym zastanawia, żeby nie nadużywać tej sztucznej inteligencji.
Czyli co, zakazuje...
Tam, gdzie powinna być, to tak, wykorzystać, bo to są osiągnięcia no, cywilizacyjne, ale gdzie nie potrzeba, no to
To co, zabronić tego używać dzieciom?
No w ogóle ograniczyć dzieciom dostęp do tych y, dobroci.
Rząd powinien coś zadecydować tym, żeby nie było takiego czegoś.
Żeby była większa kontrola w internecie?
Tak, powinno być.
Tak. Zwłaszcza dla dzieci?
Dla dzieci, przeważnie dla dzieci to jest, bo dzieci teraz siedzą do osiemnastu lat.
Aż do osiemnastu?
Powinno, powinno być takie rzeczy niektóre zabronione, żeby dzieci nie wchodziły na takie programy niektóre.
Mhm.
Uważam, że powinien. No, no wszystko jest spóźnione troszeczkę. Po prostu to wszystko zbyt szybko biegnie do przodu.
Mhm.
E, Myślę, że powinno to być zdecydowanie regulowane. E, Powinny być jakieś kampanie, aby e, ludzie byli bardziej świadomi tego, bardziej uważali. Bo z, najbardziej właściwie starsi, oni nie są e, połapani aż tak w tym temacie. Mogą n- nie domyśleć się, że to może być jakaś podróbka, podstawiony głos.
To powinni prowadzić, żeby było bezpieczniej, na przykład, że ten, jak ktoś wysyła jakieś konto bankowe, żeby od razu się cenzurowało i nie, żeby było, to by było dobre.
Czyli jednak myślisz, że cenzura taka delikatna powinna, powinna być?
Jak najbardziej.
Pani korzysta z internetu na co dzień?
Na co dzień nie, ale korzystam.
I wie pani, jak się zabezpieczać, żeby nikt pani, nie wiem, nie zhakował, nie wszedł na konto, nie oszukał?
No, to jest ciężko, ale, ale staram się.
Wnuczkowie pomagają w tym temacie?
Tak, jak najbardziej wnuczkowie pomagają.
I wie pani, jak chronić się w sieci?
Wiem, wiem.
Nigdy pani nie miała mo- momentu, że ktoś chciał pani nabrać albo naciągnąć?
Nie, nie, nikt mnie nie naciągnie, nie.
Czy te kampanie społeczne dla seniorów, zwłaszcza, żeby wiedzieć, jak chronić się przed metodami na wnuczka, na policjanta, dochodzi to do pani?
No. No dochodzi, do mnie dochodzi.
Mhm.
Ja bym się na pewno nie dała nabrać, chociaż nie dałabym się nabrać.
Na pewno, pa- pani na pewno nie. Mhm.
Też się dałam złapać. No, tak, dałam.
Tak? Dała się pani złapać? Ale w, w internecie czy przez telefon zadzwonili?
Przez telefon dałam się złapać, tak.
I wyłudzili pieniądze?
Chcieli wyłudzić, ale szczęście od Boga, że był mój mąż w okolicy i od razu to zareagował.
A to była, to była ta słynna metoda na wnuczka?
Na blika.
Na blika.
Tak, bo to się podszyli pod, z rodziny pod kuzynkę i ja w to uwierzyłam i już prawie, że, tylko że ja nie mam blika i chciałam skorzystać z męża.
Mhm. Mhm. Mhm.
Powiedziałam, że pomożemy, no ale niestety bardzo,
I co to była kwota pięćset złotych?
nie, dwa tysiące.
Dwa tysiące z blika, ja cię kręcę.
Kiedy ja już się zorientowałam, ja nie, bo to mąż się zorientował, że, że jestem już tutaj oszukiwana, no to była interwencja i wycofałam się z tego, napisałam, że, że mają dać spokój, bo ja się wycofuję. To zostałam bardzo brzydko przez nich nazwana.
ChatGPT ułatwia życie uczniom, studentom i ludziom w pracy, a wy podzielcie się w komentarzu, czy wiecie, czym jest sztuczna inteligencja i do jakich celów z niej korzystacie. I oczywiście nie zapomnijcie o lajku, subskrypcji i dzwoneczku. Cześć!